Hejka kochani, witajcie na kanale Marivo! Dawno nie robiłam żadnego odcinka z kulami, dlatego postanowiłam, że czas je otworzyć. Przez ten okres nazbierała mi się dość spora kolekcja. Mam kulę z drugiej serii, siostrzyczki.
Są kule z trzeciej serii i są to zwierzątka.
Są siostrzyczki z trzeciej serii. Są też kule do kąpieli z drugiej serii.
I co najważniejsze, mam nowość, kule lol confetti pop! <laughs>
I mam jeszcze super ekstra hiper maszynę.
Można w niej zrobić kulę do kąpieli z niespodzianką. Wow!
Mamy ich naprawdę bardzo dużo, dlatego systematycznie będziemy je otwierać, a dzisiaj postanowiłam, że otworzymy sobie, jak sądzicie? Hmm, siostrzyczki, zwierzątka, może kule do kąpieli.
Otworzymy sobie najnowsze kule lol confetti! Wow!
Otwieram je pierwsze, ponieważ naprawdę nie mogę się doczekać, żeby sprawdzić, co będzie w środku. <laughs> Hejka! Lul.
W środku znajdziemy aż dziewięć niespodzianek. Zobaczcie, będzie też laleczka i akcesoria. Wow, na pewno będzie ekstra.
To co? Zaczynamy otwieranie pierwszej kuli. Juuu! Otwieramy suwaczek. Bzium.
I sprawdźmy, co jest w środku. Oho, mamy podpowiedź i pierwsza warstwa, a podpowiedź to...
Słoneczko i usta. Sunkist. Mm.
Otwieramy drugi suwaczek. Bzium, urwał się.
Bzium. Bzium.
Sprawdzamy drugą warstwę. Co tutaj się znajduje?
Będzie płakać, pluć, sikać czy zmieniać kolor? Hmm. I kolejny suwaczek. Uwielbiam te suwaczki. Bzium. A co my tutaj mamy? Tutaj chyba będzie część, w której będzie confetti. Wow! Nie mam pojęcia, jak to się robi, pff, ale zaraz sobie wypróbujemy. <laughs> Jeszcze miałam coś takiego z muszelką. Najpierw to zdejmujemy i zobaczcie, mamy tu jakiś mechanizm. O nie, już się boję. Najpierw zaczynamy tutaj, czyli zdejmujemy to.
Okej. Dalej.
Tutaj nam się przekręca, zobaczcie. Musimy sobie otworzyć. I mamy w środku jakąś paczuszkę. Co to za paczuszka? Ojej, ciekawa jestem bardzo. Ua, ale ciężko siedzi. <laughs> Uuu, to będzie chyba jakieś akcesoria.
A w środku, uwaga, okulary! Zobaczcie, jakie są ekstra czarne, wow! Okej, to zamykamy i kręcimy dalej. Mamy tutaj kolejną paczuszkę. A co tutaj jest? Ojejciu! Uwaga! O, tutaj już jest coś większego. Wziu, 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 wziu. A tu jest smoczek! Buteleczka smoczek. Zamykamy i kręcimy ponownie. Znowu tutaj coś jest. Oho, co to będzie? Wziu, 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 wziu. Buciki! Takie malutkie, bialutkie z beżową podeszwą.
I zobaczcie, co ja w środku znalazłam. To jest sznureczek, dzięki któremu uwolnimy confetti. Ale to za chwilę, bo jeszcze mamy chyba jedną niespodzianeczkę. Chowamy. Flum, flum. Zamykamy. I uwaga, jeszcze jedna niespodzianka. A co tam będzie? O, trochę większa. Ojej. <laughs> O, jest. A tu jest strój.
Zobaczcie, na takim małym ekspozytorku. <laughs> To jest chyba strój kąpielowy. Tak, z falbanecką.
A teraz, moi drodzy, czas na otwarcie confetti. <laughs> Ciekawe, jak to strzeli. Tutaj miałam suwaczek.
<laughs> Zobaczcie, jaki jest ekstra. I teraz uwaga, ja się nie mogę doczekać, co znajdę w środku i jak to wyskoczy. Będziemy ciągnąć za ten sznureczek. Gotowi? Trzy, dwa, jeden. Wow! <laughs> Zobaczcie, w środku mieliśmy ekstra różowe confetti. Wow! <laughs> W środku był też uchwycik w kształcie takiego suwaczka do naszej kuli z napisem LOL.
Tutaj jest też cała kolekcja confetti pop. <laughs> Ciekawe, czy uda nam się uzbierać wszystkie. Hmm? Może zaczniemy sobie zbierać kolekcję? Jak sądzicie, chcielibyście?
I najważniejsza torebeczka, czyli torebeczka z laleczką. A, szybko otwieramy. Plum, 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 plum. I uwaga. Wow, jaka słodka!
Zobaczcie, ma piegi! <laughs> Oraz takie piękne dwa koczki. <laughs> Teraz ją ubierzemy. I jeszcze górna część stroju. Tadam, jak ślicznie!
I jeszcze okularki.
O, stylowo!
To nasza pierwsza laleczka lol Confetti Pop. Bardzo stylowa, wakacyjna. <laughs>
To jest ta laleczka Wakaj Babaj i należy do Swim Club.
Ciekawa jestem, co będzie robić, <laughs> ale sprawdzimy to na samym końcu. A teraz otwieramy kolejną kulę lol.
Otwieramy sobie drugą kulę lol. Ciekawe, która tym razem będzie laleczka.
Suwaczek.
Wlum?
Otwieramy pierwszą warstwę. I co jest pod pierwszą warstwą?
Sunkissed. Czyżby to była ta sama kula lol? No niemożliwe.
Okej, otwieramy kolejną warstwę. Wlum.
Znowu zagadka. Hmm?
Okej, teraz kolejna warstwa. Zobaczmy, co będzie pod nią. Tatuaż.
O kurczę, taki sam. Czyżby siostra bliźniaczka? Pierwsza niespodzianka. A w niespodziance... <gasps> Okulary! Zobaczcie, inne teraz! Takie w serduszka!
To jednak nie będzie siostra bliźniaczka. Wow, ale są ekstra. Jeszcze fajniejsze niż poprzednie. Już jestem ciekawa, dlatego szybko otwieramy drugą. Co tutaj będzie?
Uwaga! <gasps> Puszka! Zobaczcie, buteleczka w formie takiej puszki. Pop! Ale jest ekstra! <laughs> Dobra, szybko otwieramy kolejną. Naprawdę już jestem bardzo zaintrygowana, co znajdę w środku. O, suwaczek jest, a w środku kolejna paczuszka.
Uwaga, a co będzie w środku? <gasps> Różowe buciki. Po prostu takie tyci tyci.
I jeszcze jedna niespodzianka. To chyba będzie ubranko. Ciekawe, jak będzie ubrana.
Też w strój kąpielowy. <gasps> Tylko tym razem taki różowy.
Z takim neonowym paskiem. Wow! <laughs> A teraz czas, moi drodzy, żeby nasza kula wystrzeliła w górę. Mamy suwaczek i uwaga, ciągniemy. Puu! <laughs>
Znowu mamy mnóstwo różowego confetti. <laughs>
Tym razem mamy różowy stojaczek.
I oczywiście saszetkę z laleczką. A jaka laleczka będzie w środku? Ha? Uwaga! Trzy, dwa, jeden. Tada! Wow!
Jest po prostu przecudna. Zobaczcie, jaką ma ekstra fryzurę. <laughs>
Uuu, ma nawet pieprzyk.
Musimy ją teraz szybko ubrać.
Tak wygląda nasza nowa laleczka. Wow! Wygląda po prostu niesamowicie, zobaczcie!
Te okulary są po prostu nieziemskie.
Nie uwierzycie, te dwie laleczki są z tego samego klubu. I one są z tego samego klubu, zobaczcie! Riptide! <laughs> O, cześć! Nie wiedziałam, że tutaj będziesz. <laughs> Wiesz co? Ja też nie wiedziałam. <laughs>
Za chwilę sprawdzimy, co one potrafią, ale mam dla was niespodziankę. Otworzymy jeszcze jedną kulę lol. A będzie to kula lol z serii Siostrzyczki. Jest pięć niespodzianek. Lol Little Sisters. Okej, to otwieramy pierwszy suwaczek. Blum. A w środku co się znajduje? Podpowiedź. Książka i jakiś robaczek. <gasps> To będzie mol książkowy.
Na pewno będzie lubiła czytać książki. Teraz otwieramy kolejną warstwę. A tu...
Będzie zmieniać kolor! Wow!
I love naps! Kocham drzemki!
Kolejna warstwa. Lulululu. A co tutaj będziemy mieli pod tą warstwą? O! Teraz musimy otworzyć kulę. Uwaga! <gasps> Wow! W środku są niespodzianki z laleczką i z dodatkami. Oho, zaraz zobaczymy, co w nich jest. Mamy trzy tajemnicze torebeczki. Zobaczmy, co jest w pierwszej. <gasps> Joystick!
Ale ekstra joystick, zobaczcie, różowy, taki maleńki.
A w kolejnej... Wow, breloczek! Do naszej kuli.
A tutaj będzie... Jeszcze jest jeden, zobaczcie, ukrył się jedno w drugim. Hmm, hmm. A co my tutaj mamy w tej dużej? Otwórzmy, zobaczmy. Plecak! Ale piękny plecak!
Wow, z joystickiem i serduszkiem.
A teraz zobaczmy, co to będzie za siostrzyczka. Uwaga! Tam! Wow, jaka śliczna! Zobaczcie, jakie ma przecudne różowe włosy z takimi malutkimi kiteckami. <laughs> Można ją nosić w plecaczku. <laughs> Mama! Mama!
Wkładamy joystick do plecaczka. I ta laleczka jest ze STEM Club i jest to Lil V R Q T. <laughs>
Laleczki są po prostu przecudne, dlatego teraz musimy sprawdzić, co one potrafią robić z wodą.
Przygotowałam wanienkę z naprawdę zimną wodą i teraz zobaczymy, co dziewczyny potrafią. Okej, spróbujmy. Zobaczmy. <gasps> Pluje! <laughs> Jeszcze raz. <laughs> Śmieszne te laleczki, naprawdę. A teraz sprawdźmy, czy zmienia swój kolor. Woda jest naprawdę zimna, lodowata. I co? Zmieniła swój kolor? Nie, laleczka nie zmieniła swojego koloru. Teraz sprawdźmy tą laleczkę. Najpierw zobaczymy, czy zmienia swój kolor.
Tak, zobaczcie, pojawiły jej się łzy. <gasps> Widzicie?
Wow, jak ekstra! Nie płacz! <laughs>
A teraz zobaczmy, co ona potrafi.
I uwaga! Też pluje! <laughs> Hej, i teraz zauważyłam, że kolor jej stroju też troszeczkę się zmienił. Musimy jeszcze sprawdzić małą siostrzyczkę. Podobno zmienia kolor. Hmm. Uwaga, zanurzamy. <gasps> Tak, zmieniła kolor, zobaczcie! Jej włosy zmieniły kolor na dwukolorowy, na fioletowy. Wow! Ale ekstra! Zobaczcie, jest teraz jeszcze piękniejsza, ma fioletowo-różowe włosy. Wow!
No moi kochani, nie wiem jak wam, ale laleczki mi się bardzo podobają, po prostu zakochałam się w nich.
Dołączą do mojej kolekcji. Nie jest zbyt duża, ale z pewnością jak otworzymy wszystkie kule, to się powiększy. Słuchajcie, jeśli podoba wam się dzisiejszy odcinek i chcielibyście zobaczyć, jak otwieramy więcej kul LOL, to szybciutko zostawiajcie łapkę w górę. Jak pod tym filmem ukaże się tysiąc pięćset łapek w górę, to otworzę kolejne kule LOL. Piszcie mi w komentarzu, które mam najpierw otworzyć. Czy może confetti?
Zwierzątka? Miau. Siostrzyczki?
Kule do kąpieli z niespodzianką? Czy może zestaw, w którym sami stworzymy sobie takie kule?
Napiszcie mi również w komentarzu, która laleczka wam się bardziej podoba. Czy ta w różowym stroju, czy ta w białym, ha?
Mam też pytanie dla osób, które bardzo uważnie oglądały nasz film. Napiszcie mi w komentarzu, jaka podpowiedź była do tych laleczek. Aha, wiecie, to szybciutko zostawcie komentarz. Chciałabym również pozdrowić wszystkich moich widzów i zaprosić was na mojego Snapchata, ponieważ właśnie wstawiłam tam film, gdzie możecie zobaczyć, jak kupywałam te kule.
Mam nadzieję, że wkrótce spotkamy się i otworzymy kolejne kule LOL. Już się nie mogę doczekać, co jest w środku. Także szybciutko zostawiajcie łapkę w górę i piszcie komentarz, jeśli chcecie taką serię. <laughs> Do zobaczenia w kolejnej bajce. Pa, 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 pa. <laughs> Pa, pa. <laughs>